Jest taki rozstrzał cenowy trochę, nie?
No właśnie, i dlatego wszyscy. Po ile pani ma pieski? Pierwsze pytanie. No,
<laughs> Zero o, y, czy, czy jako jakieś badania, nie?
Ludzie dziwią się, podziwiają, czemu są taka różnica w cenach. U kogoś może być dwie tysiące, u kogoś siedem, u kogoś dziesięć, tak?
no dwa tysiące to już chyba jest, y, nie wiem, burek.
Wiem, nie ze wsi, ale jednak bywa, tak? I to wchodzi od tego, że ile badań, ile wystaw, ile wszystkiego ty musisz zrobić do tego psa, sorry, ale tylko rezonans kosztuje więcej niż dwa tysiące.
No.
No to, a my nie mówimy już o genetycznych, o weterynarzach, o szczepieniach, o wszystkim, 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 tak?
Tak, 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 tak.
Bo
Cała opieka też, nie? Czy okołoporodowa, wszystko tak naprawdę, nie?
Ale karma, a
To też, no
A,
wszystko, bo, bo nie
to... <laughs>
ale to jest.
jadą pedigree, no.
My psy odrobaczamy, e, przecież i Simparica odkleszczamy i badania co roku so trzeba psa zaszczepić.
Tak.
Nie mówiąc o suplementach.
Tak.
No.
To jest wydatek, y, to jest morze, to jest po prostu ogromny wydatek.
Ogromne. I jeszcze nie jeździsz do weterynarza po sąsiadku, nie? Moż, musisz jechać gdzieś do kliniki we Wrocławiu, w Warszawie, a to też droga i to też wszystko.
Tak.
Ludzie te o tym nie myślą, niestety.